Witam wszystkich po dość długiej przerwie w kolejnym odcinku z serii Kim jest w Gothicu. Dzisiaj poznamy Grimesa, kopacza oraz niegdyś zwyczajnego obywatela Myrtany. Chciałem rozpocząć od okresu jego dzieciństwa, ale jeśli chodzi o to, to jest kwestia sporna, bo jest tutaj naprawdę wiele wersji i żadna z nich nie ma wspólnego zaczepienia. Dlatego przedstawię wam krótko dwie, według mnie najbardziej prawdopodobne. Pierwsza ukazuje go jako człowieka urodzonego na kontynencie, prawdopodobnie mieszkającego na farmie yy, koło Vengardu. Posiada sześcioro rodzeństwa i jest dzieckiem farmera i właścicielki straganu z warzywami. Dzieciństwo upływało mu szczęśliwie. Druga, według mnie bardziej prawdopodobna, wskazuje na to, że urodził i wychował się w dzielnicy portowej miasta Khorinis, czyli praktycznie wychowywał się wśród lumpenproletariatu. Jako nastolatek został wciągnięty przez kolegów w przestępstwa. Zaczęła mu się podobać perspektywa łatwych pieniędzy, co później było zgubne dla niego w skutkach. Teraz, idąc dalej tokiem drugiej wersji, swoją przestępczą karierę rozpoczął jako kurier u jednego z najważniejszych ludzi w dzielnicy portowej, Marco. Początkowo był typem człowieka przynieś, podaj, pozamiataj. Szybko jednak zaczął pojmować przestępczy świat, no i miał jedną cenną umiejętność. Umiał trzymać język za zębami. Zauważył to jego szef, co wiązało się z awansem w strukturach firmy. Interes się kręcił, a pieniądze płynęły szerokim strumieniem. Ale jak wiadomo, nic nie trwa wiecznie. Zarówno gang Marco, jak i inne mniejsze szajki zaczęły pragnąć coraz więcej. Kradzieże, napady i morderstwa były na porządku dziennym, co zaczęło oczywiście coraz bardziej interesować stróżów prawa. Zaczęli łapać wszystkich możliwych podejrzanych i wsadzali ich do aresztów, a potem wysyłali do kolonii karnej. Zdrowy rozsądek podpowiadał, by rzucić przestępcze życie i rozpocząć w końcu uczciwe. Ale jedyne, na czym znał się Grimes z kolegami, były właśnie przestępstwa. Dlatego kontynuowali swoją zbrodniczą działalność. Finalnie można powiedzieć, że trafiła kosa na kamień, bo gdy Grimes i jego koledzy wymuszali haracz u jednego z kupców, do pomieszczenia wbiegło kilku strażników, którzy w ciągu kilku sekund obezwładnili całą grupę. Zaprowadzili do aresztu, a po krótkim procesie zostali zesłani do kolonii karnej. On i jego znajomi byli jednymi z pierwszych osób zesłanych do kolonii karnej. Pracował w pierwszej kopalni rudy, ale pewnego dnia podpory nie wytrzymały i kopalnia się zawaliła. Zdołał on jednak uciec w ostatniej chwili i przeżył. Później podjął pracę jako kopacz w starej kopalni. Po zawaleniu się tej kopalni także udaje mu się przeżyć. Po upadku bariery został w Górniczej Dolinie i po przybyciu paladynów prowadził jedną z trzech ekspedycji do ruin starej kopalni.
A po wypłynięciu Beziego z przyjaciółmi do dworu Irdorath, orkowie zajęli wyspę Khorinis, a Grimes został prawdopodobnie zabity lub zniewolony. Jak zwykle w tej części odcinka przyszedł czas na garść ciekawostek, takich jak to, że Grimes jest jedyną osobą ze starej kopalni, którą bohater spotyka w kolejnych częściach gry. W Gothic dwa Noc Kruka posiada gildię Mieszkaniec. A po pierwszej rozmowie z nim w Gothic dwa kopalnia Markosa zostaje zaatakowana przez stado pięciu zębaczy. To już koniec opowieści o tym szarym człowieku. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i przepraszam za tak długi przestój w wysyłaniu materiałów. Mam nadzieję, że ten odcinek przypadł wam jednak do gustu, zatem nie przedłużając zapraszam do lajkowania i subskrybowania mojego kanału. I żegnam was aż do następnego odcinka. Zatem piszcie w komentarzach, o kim chcielibyście usłyszeć właśnie w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć.